Nie możemy budować, tak? Natomiast to, co robimy, to, co budujemy w granicach administracyjnych, ta obwodnica ożywia teren turystyczny. Co by nie mówić, te tereny przygraniczne z czasem e, przy robieniu planu e, umieszczamy w na jezdnię, natomiast całość umieszczamy w pasie biorącym między, między jezdniami. Tak, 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 tak. To, co się dzieje. Tak jak widzicie, tutaj trwa budowa już nasypów, tak? Ten odcinek został wykontowany, oczywiście cykl zależy od tego, e, kiedy wykonawca zgłasza do badań, bo my kolejne, kolejne fragmenty koryta, jak są e, odkrywane, przeprowadzamy badania, wykonawca buduje nasypy, bardzo dobrze widać warstwami, po każdej warstwie odbywają się badania e, i wykonawcy, i nasze ze strony inspektora. E, mamy akredytowane laboratorium po to, żeby, no, krótko mówiąc, uniknąć sytuacji jak przy na czwartym odcinku, gdzie, gdzie, gdzie to odwodnienie i, i zabezpieczenie nie zostało zrealizowane i stąd problemy z obwodnicą jezdni. Tutaj oczywiście zatem ostatnio idziemy od remontu. To jest taki fragment tego, który czasami trudno wytłumaczyć, aczkolwiek proszę wziąć pod uwagę, że nie ma żadnych włączeń. I oczywiście argument, który pan tutaj podniósł w przypadku awarii, awarii auta, jest argumentem takim, który no, będzie zawsze umożliwiał, ale to jest odcinek sześćset metrów, tak? W związku z czym ta jedna jezdnia bez włączeń, bez możliwości lewo-prawo skrętu nie powinna powodować komplikacji w ruchu, a ten najważniejszy element segregacji ruchu przed skrzyżowaniami, przed węzłami, zresztą czy jedziemy dalej?
Raczej tu zatrzymam.
No, ale, ale nie ma połączenia, co?
Znaczy jest, ale musiałem.